Wspominamy dzisiaj dzień, kiedy to do małej wioski Betlejem przybyli mędrcy ze wschodu, aby oddać hołd dzieciątku Jezus. Choć byli poganami, Bóg objawił im prawdę, że to małe dziecko jest kimś wielkim, jest królem narodów, obiecanym Mesjaszem i Zbawicielem świata. Pragniemy Jezusowi, naszemu Panu, oddać pokłon i złożyć dary. Jednym z najpiękniejszych darów jest nasza wiara, że On, Chrystus, jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem.
Chwała na wysokości Bogu.
Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. A otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę.
Całe to wydarzenie, które celebrujemy, tajemnicę wcielenia, ma cechę czegoś, co jest bardzo własne, niepowtarzalne, jedyne, przynależne tylko Bogu. To Jego wkroczenie, boskie wkroczenie, czyli na miarę Boga w nasz ziemski świat. W języku Kościoła jest tylko jedno słowo, które oddaje treść tego wydarzenia, czyli boskie działanie w naszym świecie. Jak słyszymy to słowo misterium, to ono właśnie to oznacza. To jest dzieło Boga, które dokonane jest w naszym konkretnym ludzkim świecie. W języku Kościoła ta uroczystość ma myśl, która dla nas jest fundamentalna. Jest to uroczystość objawienia Pańskiego.
Boga, który daje się poznać człowiekowi.
Zgodnie z dawnym zwyczajem w czasie dzisiejszej mszy świętej błogosławimy kredę, aby nią oznaczyć drzwi naszych domów na znak, że przyjęliśmy wcielonego Syna Bożego. Błogosławimy również kadzidło, aby jego wonią napełnić nasze mieszkanie na znak, że wszystko pragniemy czynić na chwałę Boga. Módlmy się, aby Chrystus w nowym roku przebywał między nami i aby wszyscy, którzy Go szukają, tak jak mędrcy ze wschodu, mogli Go znaleźć w naszych rodzinach.
Pobłogosław tę kredę dla oznaczenia drzwi naszych mieszkań, w których przyjęliśmy światło Twojego objawienia. Spraw, abyśmy się stawali coraz bardziej widocznym światłem dla ludzi, którzy Ciebie potrzebują i szukają. Pobłogosław to kadzidło, aby jego wonny dym wznosił się wraz z naszymi modlitwami przed Twoje oblicze. Spraw, niech nasze domy napełnione wonią kadzidła będą miejscem codziennej modlitwy w jedności z Twoim Synem, który zamieszkał między nami, aby objawić nam Ciebie, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.